Hej, cześć, witajcie. Z tej strony Adi Musi, a dzisiaj będziemy robili opening Mini Bilarda. Zestaw prezentuje się w ten oto sposób. Mam tutaj dwa patyki, kilka bil. Sam bilard prezentuje się w ten sposób. Ma 24 cm długości, 13,5 wysokości oraz 6 rozpiętości. No, nie pozostaje nam nic innego niż go odpakować. Okej. Pierwsza część już jest za nami. Coś tu widać. O, proszę. No, karton można odłożyć. Dobrze, a więc tak. Sam bilard prezentuje się o dziwo dobrze. Myślałem, że będzie gorzej, tak między nami. Całość to może omówmy. Całość jest naprawdę długa. No, ma około tych 24 cm. Pokryta jest takim jakby pluszem, że tak to nazwę. Plusz, podstawa. Tutaj będą bile prawdopodobnie spadały. I tak. Mam jakiś miks. Aha, to jest przeciw molom, ok. Mamy same pałeczki, które się wydłużają i będzie można strzelać nimi. Nie są złe. Mogły mieć trochę lepsze te sprężyny, no ale cóż, 36 zł kosztowało, to nie spodziewałem się za dużo. Nie no, nie jest źle, mogło być gorzej. Do zestawu mamy dwa trójkąty do układania bil. Jeden tutaj się wsadza. Zaraz demonstruję. O. Mamy ten pojemnik i chyba tutaj się to wsadza. No. Mamy trójkąta do ustawiania bil. No i nasze bile. Jest ich nawet sporo. Są małe i ciężkie. Właśnie bałem się, że będą z plastiku, ale nie są z plastiku. No dobra. Nie pozostaje nam nic innego niż rozłożyć to.
Ogólnie gra się bardzo przyjemnie. Jak najbardziej każdemu polecam na zabicie czasu. Moi drodzy, powiem krótko. Gra jak najbardziej spoko na zabicie czasu i nie tylko. Gra też jakby jak najbardziej polecam rodzinom. Przed chwilą zagrałem sobie trzy mecze, wygrałem jeden, wiem, profesjonalista. Gra się ogólnie przyjemnie, stół się tak nawet niezbyt rusza, delikatnie, aby wykonanie samo w sobie jest naprawdę dobre. Stół jest płaski, że się przynajmniej bile nie przemieszczają same z siebie i no, o właśnie. <clears throat> No, jak najbardziej mogę polecić. Co tutaj więcej ująć? Śmiało możecie kupić. Nie będę zniechęcał, ponieważ mi się samo podoba. Mam aby jedno zastrzeżenie. Bile mogłyby być ciutkę cięższe, ale nie mówię nie, są ciężkie nawet. Jak najbardziej spoko. Tutaj też mamy wysuwaną klapę, żeby sobie od razu umieścić, to ale mniejsza. Brakuje mi jeszcze tego, żeby... Czego mi tutaj jeszcze na przykład brakuje? Żeby linie narysowane, na przykład gdzie jest faul albo gdzie jest co, bo jak widzicie, nie ma tutaj nic narysowane. Mógłbym narysować markerem, ale jak tak było, to już niech będzie. Stół też jest wyprofilowany, jak widzicie, fajnie, bo teraz widać po światlu tutaj te zagięcia, żeby wszystko wpadało do tego. Na środku w ogóle jest co? Na środku jest taka dziura, teraz zobaczyłem. O, widzicie, tam takie dwie dziury są. No, wyprodukowany w Chinach, więc też polecam. <clears throat> No i co tutaj więcej powiedzieć? W zasadzie to nic więcej nie powiem. Powiedziałem wszystko, co chciałem powiedzieć i co wiem o tym. Jak najbardziej zaliczyło wszystkie testy. Polecam kupić.